Dany jest ciąg A N określony wzorem A N równa się pięć minus trzy razy n przez siedem dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. Trójwyrazowy ciąg A cztery x do drugiej plus dwa a jedenaście, gdzie x jest liczbą rzeczywistą, jest geometryczny. Oblicz x oraz iloraz tego ciągu geometrycznego. Więc lecimy. A N równa się pięć minus trzy n podzielone na siedem. A cztery równa się i jedenasty wyraz tego ciągu. Żeby je wyliczyć, w miejsce n muszę dać cztery, czyli mam pięć minus trzy razy cztery przez siedem równa się pięć minus dwanaście przez siedem minus siedem przez siedem równa się minus jeden. Kolejny wyraz wyliczam. pięć minus trzy razy jedenaście przez siedem. pięć minus trzydzieści trzy podzielone na siedem równa się minus dwadzieścia osiem na siedem, czyli to jest minus cztery. I teraz te nasze wyniki, minus jeden to jest ten tu wyraz, tak? I teraz nasze a jedenaście, to ono tu się schowało. Więc nasz y, trójwyrazowy ciąg teraz wygląda tak: minus jeden, x kwadrat plus dwa i minus cztery. I z czego my tu musimy skorzystać? Jest w naszym ciągu geometrycznym taka zależność między wyrazami sąsiednimi. Wklejam już ją. O, i z tego muszę skorzystać. Czyli tutaj mam wyraz a n minus jeden, tu jest a n, a tu jest a n plus jeden. Więc x kwadrat plus dwa podniesione do kwadratu równa się minus jeden razy minus cztery. Tak? Mam nadzieję, że to widzisz. I co my tu mamy? Właśnie się zastanawiam, czy nie lepiej by było skorzystać z tego, bo tutaj będziemy mieć Dobra, liczymy. Mamy tu wzór skróconego mnożenia, który a plus b do kwadratu równa się a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Czyli to jest nasze a, to jest nasze b, więc mam x kwadrat podniesione do kwadratu plus dwa razy a razy b plus b do kwadratu równa się cztery. Czyli x do czwartej plus cztery x kwadrat plus cztery minus cztery równa się zero. Mam x do czwartej plus cztery x kwadrat równa się zero. Tutaj mogę wyrzucić x kwadrat przed nawias, więc tu został mi x kwadrat plus cztery równa się zero. I teraz tak, wynik, kiedy takiego równania da mi zero? Kiedy pierwszy wyraz, kiedy tutaj ta pierwsza część będzie równa zero lub druga będzie równa zero, czyli x kwadrat równa się zero lub możecie zapisać lub w taki sposób x kwadrat plus cztery równa się zero. Czyli tu mam x równa się zero, a tu x kwadrat równa się minus cztery, czyli tutaj odpada. E, więc mamy już wyliczony x. Nasz x równa się zero. I teraz e, podstawiam sobie tutaj w ten nasz ciąg, czyli mam minus jeden, e, dwa i minus cztery, tak? dwa dlaczego? Bo jak mam x kwadrat plus dwa, mam zero do kwadratu plus dwa równa się zero plus dwa, czyli dwa. To się stąd wzięło. I dalej mam wyliczyć nasze Q. A Q, jak wyliczaliśmy? Jak mamy wyraz A jeden, A dwa i A trzy, czyli mam minus jeden, dwa i minus cztery, tak? To moje Q to się równa A trzy podzielone na A dwa albo A dwa podzielone na A jeden. To weźmy A dwa podzielone na A jeden, czyli to będzie dwa przez minus jeden, czyli minus dwa. Odpowiedź jest taka <clears throat> do tego zadania, że nasz x wynosi zero, a nasze q wynosi minus dwa. Jak są jakiekolwiek pytania z Twojej strony, to napisz.